Ale ty się odstawiłeś, chłopie, koszula.
Jest tyle tego, że...
O ja! Siemano widzowie, zobaczcie, dzisiaj przyjechałem z Krzychu B M X. Wyciągamy nasze rowery. Idziemy śmigać na kryty skatepark w Szczecinie. Chłopaki już są, przyjechali chwilę przed nami, także zaraz się z nim przywitamy. Pierwsze wrażenie, fajnie wygląda?
Spoko.
Krzychu dzisiaj będzie oprowadzany, zobaczcie. Ty, ale ty się odstawiłeś, chłopie, koszula, ja nie wiem, co ty, osiemnastka wczoraj? <laughs> Co to za nowy imidż, Krzysztof?
Trzeba się pokazać na skateparku.
Patryczek, opony dla ciebie są w szatni. Nie wiem, jakie zmienisz, ale trzymam kciuki.
W domu.
Zerknij, zerknij, patrz.
Czym się chcesz pochwalić? Naklejka?
Nie to, nie to, tylko tutaj.
<laughs> Freecoaster od yy, świętej pamięci Kuby Nowaka.
Nie, nie, to jest moje koło.
Odmroziłeś go?
Sprzedałem kumplowi z Polic.
Okej.
Zamieniliśmy się tą, za tą kasetę moją.
Okej. Za dopłatą czy coś?
Co miałem? To pan.
Słuchawki na uszy, AirPodsy nowe.
<laughs> Nowy chain, nowe AirPodsy, no, no, no.
Nie. Jak mówimy o pieniążkach.
Oh yeah, money, money. Jo, brawo!
Krzysiu, co dzisiaj się stało?
Spałem.
Zaspałeś, dzisiaj się oficjalnie przyszedłeś, zaspałeś.
Tak, dzisiaj zaspałem.
Dzisiaj nie opony, dzisiaj nie pogoda.
Nie, dzisiaj zaspałem.
Śmiałem się z chłopaków, że wieczny serwis, ale i mnie dopadło, no. Już dłużej nie mogłem czekać, mam porozwalane szprychy, koło kurde zaczęło ósemkować, także no. Działamy, działamy. Jest wąsko, nie ma żartów. Namówiłem tutaj chłopaków na przekminy z alley-oopem, także zobaczymy, czy to wyjdzie. Yeah! Dobrze. I trójka od Krzysia, dawaj. <laughs> Za bardzo w to wpadasz tak na pełnej, nie?
Ale za wolno też nie.
Bo to nie jest takie, jakbyś miał odjechać do fejki, tylko takie do przodu. Bo wiem, że trzeba dolecieć do tego. No właśnie, to jest takie kur...
Dobra, jest do zrobienia wszystko.
Wow! Boże, Krzysztof! Tu skater, zobaczcie. Wow! Jak Krzychu to się nie uda.
Uda, już się zrobiłem.
O Boże, jak on to ustał! A to jest jakiś kącik sponsorowany Red Bulla, czy co?
A jak? Napój dali, krzesło dali. A będziemy oglądać chłopaczków.
Kolego, tu się parkuje. Ale nie łam się, masz karnet open, możesz siedzieć do wieczora.
Jak patrzę na niego w tej koszulce, nie? W tej białym kasku i ta koszulka, to kogo widzicie? Luther B M X! <laughs> Pokaż włosy, Rudy! <laughs> Kolega tu odłożył krzesło, a temu nie jest potrzebne krzesełko, prawda?
No, ładowałem baterię.
Można tak, klasycznie, ale można też tak, na zestaw piknikowy.
Za niedługo w sprzedaży.
A wy nie mylicie rowerów, jak leżą na ziemi?
Czasami. Tylko słyszę później, że to nie jest mój.
No, teraz to już tak mówi. Ty, ale one są naprawdę mega podobne.
No tak.
Jeszcze kiery chrom. Tu fajnie łańcuch jest zrobiony.
To nie jest Shadowa?
Chciało ci się, czy malowałeś?
Nie, taki był.
Taki był.
To jest Shadowa.
I sprocket jest dwadzieścia osiem?
Tak.
Spoko, fajnie wygląda. Tutaj customowe malowanie.
Też nie.
Nie? Też tak kupione? Okej. Team Cult X Vans. Dobra, nara panowie.
Ale chyba zmienię, bo są za ciężkie.
Jednak zmiana opon.
Chyba za ciężkie są.
Czyli w przyszłym odcinku zobaczymy coś innego.
Nie wiem, jak pieniądze są.
Patrz, pomylił rower, zobacz. <laughs> Nie no wiem, śmieję się.
Będzie coś z tego dzisiaj?
Z dzisiejszego vloga?
No.
No nie, jak zrobisz jakiegoś fikołka, to będzie. Dawaj jakąś świe świecę dla widzów.
Dawaj, patrz. Gwiazda wlatuje.
<laughs> Gwiazda wlatuje.
Patrz.
O, tu gwiazda wleciała, zobacz. Patrz, to jest content dla widzów.
Odejdź! I w ścianę!
<laughs> Nie, to jest do repety.
Czemu? Jeszcze raz, sketching.
Repeta.
Bo lajka nie dadzą.
stukilowy Boxdel zrobił to lepiej.
Spierdalaj.
sto dwadzieścia chyba.
Mulika nie dadzą!
sto to chyba trochę za mało. Pa, freestylo! <laughs> Nie, nie no takie pięć na dziesięć. Ale zachodzik, Patryczek, kurde.
A się łezka wokół kręci. A chcę przypomnieć, że to grudzień.
Co robicie ładnego?
Bardzo ładnie.
No nie widzisz, jak romantycznie chcesz dołączyć, czy nie chcesz nam psuć tego? Nie, oni są za młodzi, ja stąd idę.
Nara. Bar bar
Krzychu Bemik, ty widzę dzisiaj na snowboard przyszedłeś.
A jak?
Patrz.
Czapka firmy Czapka.
I rather be snowboarder. Nie, snowboard. <laughs> Follow, follow, co tu jest?
Follow me, follow in Instagram.
Poczekaj. <laughs> Czekaj, co tu masz? Eat, sleep, repeat. No dobra, dobra. Nie, spoko, czapeczka, spoko. Dobra, skończyliście już sobie wybierać wlepki?
O taką? Nie, to jest tyle tego, że...
O ja!
Szofer podjechał.
Kebab.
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 Dzisiaj do Baraba jedziemy. Będziemy testować jedzenie.
Oho.
Kurde, zobaczcie. Tam Audi co mnie zostawił, tu Krzysiu drugą. No zobacz, tutaj hydrant. No dobra, jakoś wyjedziemy, co?
Tarda. Jedziemy na obiadek.
Ludzie nie mają tych przyzwyczajeń. Mam różowe okulary, ona myśli, że
O, widzę ich, zobacz, tu są. Patrz, tam macie miejsce, tam macie miejsce, jak wejdziecie. Moje już jest, chłopaki jeszcze czekają. Team Rolo, a ja na talerzu klasycznie. Jak ci, po ostatnim makwaku, który lepszy?
Makwak.
Makwak lepszy, no. Chłopaki jeszcze nie porównali do makwaka, ale następnym razem zajdziemy.
Kebab top.
Ale jest git?
Tak, top. Może być, no. Git jest.
Polecają chłopaki, także widzicie, same dobre okejki, opinie, nie? Dobra, kończymy, konsumujemy. Widzimy się w aucie na podsumowaniu. Pojedli, popili, zadowoleni, nie?
Jak?
O, patrz, jeszcze nawet światło mamy, ale się udało, ale się udało. Dobra, lecimy do fury, mam nadzieję, że nam rowerów nie podjumili. <laughs> Dobra, widzimy się, widzowie, w kolejnych odcineczkach.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.